Cześć, witam wszystkich ponownie na kanale Stany po Polsku. Ostatnie kilka vlogów było poświęcone Alasce, a przede wszystkim stolicy tego stanu, czyli Juneau. Serdecznie tam zapraszam. Jeżeli ktoś się wybiera, na pewno znajdzie masę przydatnych informacji, co robić, za ile, gdzie, ile czasu spędzić i tak dalej. Więc zapraszam do oglądnięcia. A tymczasem kolejny stan numer sześć. Vlog numer bodajże trzydzieści osiem. I tym razem jedziemy, nie lecimy, nieco bliżej. Najstarszy stanowy park w całych Stanach Zjednoczonych, datowany na tysiąc osiemset osiemdziesiąty piąty rok. Zapraszam nad wodospady Niagary. Widzimy się za jakieś pięćset pięćdziesiąt mil, które mamy do pokonania przez najbliższe godziny, jadąc z Chicago właśnie w kierunku Nowego Jorku, czyli New York State, miasto Buffalo i wodospady Niagary. Zapraszam. Dokładnie pięćset siedemdziesiąt pięć mil i dziewięć godzin później witam z Nowego Jorku. Szósty stan na kanale i myślę, że to jest całkiem dobre miejsce, żeby się oficjalnie przywitać. Przyjechaliśmy tutaj o godzinie piątej trzydzieści, więc, a, cała podróż zajęła nam równe dziesięć godzin, bo wyjechaliśmy o szóstej trzydzieści, ale tutaj jest, e, inny czas. Przespaliśmy się chwilę właśnie w tym miejscu, żeby było jasno. No i zaczynamy. Warto się tutaj zatrzymać właśnie w tym miejscu, bo fotka może być naprawdę całkiem fajną pamiątką. Jeszcze nie wiemy, czy kochamy Nowy Jork, ale zamierzamy się dowiedzieć. Jedno mogę powiedzieć, na pewno nie kochamy New York City, ale pozostałe miejsca zobaczymy. Może. Aha, to co bardzo chyba istotne. Nastąpiła zmiana planów. Jako że dzisiaj jest pogoda dobra, ale jutro będzie jeszcze lepsza, więc wodospady zobaczymy jutro, a dziś pozwiedzamy i zobaczymy drugie pod względem wielkości miasto w całym stanie Nowy Jork, czyli Buffalo.
I wanna be on YouTube.
Pierwszym miejscem, które odwiedzamy, nie mogę powiedzieć, że jest atrakcją. W tym miejscu został zastrzelony dwudziesty piąty prezydent Stanów Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset pierwszym roku, bodajże ósmego września, William McKinley. William McKinley. No wypada tutaj się zatrzymać, mieliśmy po drodze. Pojedziemy też do Muzeum Theodora Roosevelta, który był wtedy wiceprezydentem i muzeum jego znajduje się niedaleko stąd. Miejsce, w którym został zaprzysiężony. Udamy się tam, też jest po drodze. To będzie miejsce numer dwa, które odwiedzimy właśnie w Buffalo. Powodem, dla którego zatrzymaliśmy się właśnie w tym miejscu, jest przede wszystkim to, że zamachu dokonał syn polskich imigrantów, Leon Czołgosz, w roku tysiąc dziewięćset pierwszym, a dokładnie bodajże ósmego, ósmego września. Prezydent zmarł chyba sześć dni później, czyli czternastego. Miejsce, w którym się znajdujemy, to kontynuacja historii, o której opowiadałem, czyli zabójstwo dwudziestego piątego prezydenta Stanów Zjednoczonych, Williama McKinleya. A w budynku, który widzicie za mną, przysięgę składał ówczesny wiceprezydent, czyli Theodore Roosevelt, który został automatycznie następnym, czyli dwudziestym szóstym prezydentem Stanów Zjednoczonych. Nie wchodzimy do środka, po prostu wiemy mniej więcej, jak ten budynek wygląda. Dla nas jest to, powiedzmy, lekka strata czasu. W każdym miejscu, które odwiedzamy, zawsze staram się znaleźć właśnie taki mural z nazwą miasta, miejsca, w którym jesteśmy. Adres, jeśli ktoś zainteresowany, zrobi sobie fotkę, podaję poniżej. Jedziemy dalej. Następny stop to główna atrakcja, którą chcemy dzisiaj zobaczyć. Muzeum Marynarki w Buffalo. Jeszcze raczej wszystko pozamykane, bo jesteśmy wcześnie, ale jesteśmy dlatego tak wcześnie, że jest długi weekend, ponieważ poniedziałek za dwa dni, czyli pierwszy poniedziałek września, zawsze w Stanach jest wolnym dniem od pracy, bo jest to Labor Day, więc spodziewamy się tutaj tłumów. Tak samo nad wodospadami, które zobaczymy jutro. A na razie Buffalo i jego główna atrakcja, Canal Side. I miejsce zdecydowanie warte polecenia w tak piękną pogodę, jaka jest dzisiaj. Można tutaj wypożyczyć rowerki wodne, kajaki, są również jakieś knajpki. Spacerując właśnie po Canal Side, na pewno mogę polecić Clinton's Dish. Nie chodzi o jedzenie, a naprawdę może nie za wielki wybór piwa, bo jest tylko i wyłącznie szesnaście lokalnych browarów, natomiast pierwsze dwa, które wzięliśmy, są doskonałe. Wejście na teren parku generalnie jest bezpłatne, ale żeby zobaczyć i wejść na okręty, trzeba zapłacić osiemnaście dolarów od osoby. Wliczone w to jest zwiedzenie z każd-, każdego z czterech statków, które tutaj stoją. Oprócz tego można też odwiedzić muzeum, dowiedzieć się kilku ciekawych rzeczy. Tradycyjnie jest też gift shop, gdzie można kupić kilka rzeczy. Myślę, że Muzeum Marynarki Wojennej w Buffalo to jest super gratka dla wszystkich historyków, zwłaszcza tych, którzy lubią a, okręty, drugą wojnę światową i marynarkę. Chociaż U S S Little Rock nie uczestniczył właśnie w drugiej wojnie światowej, a w wojnie koreańskiej i sam w sobie jest genialnym muzeum wartym zobaczenia. W samym muzeum znajdują się cztery jednostki, a w tym między innymi krążownik Little Rock, łódź podwodna Croakers i niszczyciel The Sullivans. Na wszystkie można wejść, no i żeby dokładnie je zwiedzić, potrzeba naprawdę kilku godzin. Mniej więcej tak wyglądały kajuty, gdzie spało tysiąc czterysta do tysiąc siedmiuset marynarzy.
No i jest mimo wszystko miła niespodzianka dla nas Polaków. Sami zobaczcie. No muszę przyznać, że jestem bardzo mile zaskoczony wystawą właśnie na tym krążowniku, jeśli chodzi o Polskę i nasz udział w drugiej wojnie światowej. Zarówno niszczyciel The Sullivans, jak również krążownik Little Rock już za nami. Jeszcze do odwiedzenia U S S Crocker, czyli łódź podwodna, która stacjonuje również w porcie w Buffalo. Łódź podwodna zdecydowanie nie na mój rozmiar. Powiem tak, fajnie, bardzo fajnie zobaczyć to muzeum. Natomiast zwłaszcza na łodzi podwodnej tacy ludzie jak ja muszą bardzo uważać na głowę, bo wszędzie prawie chodzę na czworakach. Ale warto, zdecydowanie warto. Ciekawi mnie, czy ktoś taki jak ja służył na łodzi podwodnej. Nie idzie nigdzie przejść, jeżeli chodzi o moje rozmiary. I to nie chodzi o brzuch. Tak, jest to zdecydowanie kawał historii. I to nie tylko drugiej wojny światowej. I serdecznie zapraszam do odwiedzenia właśnie tego miejsca.
Tradycyjnie sklepik z pamiątkami Made in China, to jest wiadome. Magnesy, jakieś bluzy, naszywki, ale to, co zaskakuje, to dodatkowe eksponaty, które znajdują się właśnie w tym budynku na drugim piętrze. Jest między innymi samolot myśliwski, ja nie jestem pewny, może to jest Mustang, właśnie z drugiej wojny światowej. Tak czy inaczej trzeba tu wejść na samym początku, bo tutaj jest kasa i tutaj kupuje się bilety właśnie, żeby wejść na statki. Tak jak przypuszczaliśmy, robi się naprawdę tłoczno. No jest długi weekend, jest sobota, w dodatku pogoda dopisuje. W muzeum spędziliśmy jakieś dwie, dwie i pół godziny. No i myślę, że to jest po prostu rzucenie okiem na wszystko, co się dzieje, bo o każdym z tych okrętów, statków można zrobić osobny vlog, ale to już jest sprawa dla tych, którzy interesują się historią. Ja po prostu przedstawiłem to w mocnym skrócie i pokazałem, że warto zobaczyć właśnie to miejsce. Jeśli chodzi o miejsce parkingowe przed muzeum, to trzeba przyjechać chyba bardzo wcześnie, bo my byliśmy, naprawdę jeszcze nie było prawie nikogo, a już mieliśmy problem z zaparkowaniem. Bardzo ciężko tu zaparkować na ulicy, dlatego że właśnie muzeum jest koło jakichś wysokich wieżowców. No i niestety aut jest od groma. Powiedziałbym, że mała przerwa w zwiedzaniu Buffalo, ale wcale tak nie jest, bo browarnie też zaliczają się do naszego e, zwiedzania. O, tak to określę. Pierwsza browarnia Big Ditch Brewing Company Buffalo. The Ditch Brewing Company okazał się naprawdę świetnym wyborem i na pewno chętnie bym tu wrócił, ale terminarz mamy no mocno napięty, bo jesteśmy tylko tutaj przez weekend. Co prawda wydłużony, ale tylko powiedzmy dwa i pół dnia i sprawdzamy dalej. Ale szczerze polecam, bo i browar, i jedzonko było znakomite.
To mi się podoba, to jest impreza! No i właśnie zupełnie niespodziewanie wpadliśmy na taką mega imprezę, było zajebiście. Ciężko było znaleźć alkohol generalnie, jak już znaleźliśmy, no to wiecie, co się stało. I tyle mam do powiedzenia. Zdrowie.